Alleluja, alleluja,
Alleluja, <clears throat> alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzę nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona dwunastu apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej. Potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan. Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz. Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie jest już Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jezus Chrystus swoje mowy do uczniów rozpoczynał sytuacyjnie, w zależności gdzie był, w jakim regionie Ziemi Świętej, jak i do kogo mówił. Z pewnością do uczonych w piśmie i faryzeuszy mówił pięknym językiem hebrajskim, ale do rolników mówi pewnie po aramejsku, jeszcze na dodatek w ich narzeczu. Używał tych przypowieści, tych przysłów i tych przykładów, które oni świetnie rozumieją. Nad Jeziorem Galilejskim mówił do rybaków, mówił o połowie ryb, odtąd ludzi łowił będziesz. Świetnie to rozumieli rybacy, co chciał przez to powiedzieć.
Kiedy jest w Galilei, przepraszam, w Judei, w terenie górzystym, gdzie jest pełno kamieni, trudno wyskrobać kawałek urodzajnej ziemi, ale między tymi, tymi kamieniami są bardzo dobre tereny na winnice i dlatego tam do tych winiarzy, do tych, którzy byli właścicielami winnic, mówił o tym, że trzeba być krzewem winnym zanurzonym tam w tym korzeniu, bo inaczej to uschnie i tak dalej, i tak dalej. W pierwszym czytaniu mówi Bóg o tym, że będzie nas niósł na skrzydłach orlich. A czemu nie na łabędzich? Albo na jakichś tam innych skrzydłach, tylko na orlich. No też trzeba by wytłumaczyć, bo u nas w Polsce są dwie albo trzy pary orłów i nikt nie wie czemu. Tamtejsi ludzie wiedzieli. Na terenach pustynnych było masę orłów. Tylko orły wyławiają swe pisklęta z gniazda, żeby się uczyły fruwać, a gdyby jeszcze nie umiały i tam miały lecieć w dół, to matka czy ojciec podkładają swoje skrzydła, żeby to małe nie śleciało. I dzisiaj, gdyby Chrystus mówił do nas, to mówiłby tak. Wiecie co? Było to na grubie, na tysiącu i tak dalej. My byśmy wszystko to rozumieli. Ale dzisiaj Chrystus mówi o żniwie. Jest to Galilea, ziemia bardzo żyzna. I tam żniwa to jest wielkie święto. To są dożynki, o których już w Borowej Wsi chyba już nikt nie pamięta, <laughs> że stał takie święto jak dożynki. Ale jeszcze kilkadziesiąt lat temu, dwadzieścia, trzydzieści, to te dożynki jeszcze miały sens. Żeby zrozumieć, o czym Chrystus mówi, trzeba by sięgnąć do księgi, która mi się bardzo podoba, Księga Rut. Rut i Noemi, synowa z teściową, wracały z obczyzny, z dzisiejszej Jordanii do Betlejem. Tam się ma zacząć ród króla Dawida. I Noemi właśnie jest tą protoplastą. Wracają i w Betlejem akurat były święta żniwne. Były żniwa jęczmienne, czyli te pierwsze takie. Jakie panowała tam sytuacja? Mianowicie w Betlejem było może trzech czy czterech właścicieli ziemskich. Reszta nie miała nic. To były biedoki. I wśród tych trzech czy czterech oni angażowali swoich pracowników, ich mężczyzn i kobiety, młodzieńców, dziewczęta, które umiały pracować, przychodziły na te pola i dokonywały rozmaitych pielęgnacji, między innymi żniw. Dzisiaj Pięknie przetłumaczył tłumacz, że proście Pana żniwa, aby Pan wyprawił robotników na swoje żniwo. Ale w oryginale brzmi, proś, wypędził ich na swoje żniwo. Dlatego potrzebni byli zarządcy domów. Oprócz właściciela był zawsze zarządca, który tych robotników wypędzał niemalże siłą. A czemu wypędzał? No bo te pole nie było ich. Oni wprawdzie zarabiali na życie, dostawali od właściciela pieniądz albo w naturze jakąś tam ilość zboża, czy mięsa, czy czegoś tam, ale to nie było ich. Własność była tego właściciela. On miał wielkie posiadłości ziemskie. A wiemy, jak się pracuje nad cudzym. Jeszcze nasze babcie zawsze pracowały gdzieś na cudzym, no żeby zarobić na swoje życie, na swoją rodzinę, na swoje utrzymanie. I tak jest z nami księżmi. To nie od parady to, to, to przysłowie i ta przypowieść o proście Pana żniwa, aby wyprawił robotników na swoje żniwo. To nie jest żniwo moje. Parafia to nie jest żniwo księdza. Absolutnie. Tylko niektórzy uważają, że to jest ich parafia, ich kościół, ich jest wszystko. Wyście są moi. Bzdura. Tak mu się chyba śniło tylko i to powtarza. To jest żniwo Pana. Wy jesteście własnością Pana. Jeżeli do żniwa nie dojdzie, jeżeli nie zbierze, tego żniwa się nie zbierze, no to ten zarządca będzie nas poganiał, czyli nasze sumienie. Dlatego też do apostołów Chrystus mówi: proście Pana żniwa. Pan żniwa to jest Bóg. Proście Pana żniwa, aby wyprawił albo wypędził wreszcie tych robotników na to swoje żniwo, bo już jest dojrzałe. Trzeba to zrząć, powiązać w snopy, zawieźć do stodoły, czy nie wiem jak się to wtedy nazywało, wymłócić i w korcach gdzieś tam przechowywać przez cały rok, aż do następnych żniw. I tak też jest nasze zadanie kapłanów. Pracować i na cudzym. My na swoim nie pracujemy. A wiemy, jak się pracuje na cudzym.
Albo człowiek się obija i patrzy, kiedy będzie piętnasta godzina, żeby już skończyć, bo i śniadanie jedno, potem drugie śniadanie, potem jeszcze cztery przerwy na papierosa, a potem jeszcze się człowiek tam dziś powałęsa po zakładzie pracy, wreszcie za piętnaście trzecia, no to idziemy się przebrać i żeby o trzeciej odbić kartę i już iść. Można się tak zachować, ale można się zachować też wobec swojego właściciela bardzo rzetelnie. Utrudzić się, upracować, umordować po to, żeby otrzymać denara. Pamiętamy tą, przyszło, to, tą przypowieść Jezusa Chrystusa, który się, o właścicielu, który się umawiał o denara. I z tymi się umawiał, co pracowali godzinę, i z tymi, którzy pracowali cały dzień. Ale kto bogatemu zabroni? Kto zabroni łaski Bożej Panu Bogu? Niech daje każdemu ile chce. To jest jego wyłączne jego prawo. I dlatego też trudno nam zazdrościć komukolwiek łaski Bożej czy Bożego błogosławieństwa. Dlatego też Jezus Chrystus tutaj wyraźnie mówi o tym, żebyśmy dbali o cudze, cudzą własność, o to żniwo. No i każe nam się modlić, najpierw nam, księżom, żebyśmy prosili Pana żniwa, a potem też się zwraca i do wszystkich was. Jak nie będzie żniwiarzy, nie będzie tych, którzy pracują na tym polu, no to ziemia będzie płakać. Jeszcze do niedawna rolnicy wiedzieli, że ta ziemia ich woła do pracy, bo już dojrzało, bo trzeba było to, bo ziemia chce, ziemia tego pragnie. Ich ciągło do tej ziemi, oni wiedzieli, mieli to wyczucie, czego ziemia potrzebuje i kiedy ziemia potrzebuje, co potrzebują rośliny, kiedy potrzebują i tak dalej. I dlatego też Chrystus każdego z nas potem rozliczy. Czy prosiłeś Pana żniwa? Patrz, tyle tego zboża na polu się zmarnowało. Tyle zgniło, tyle się zeschło, tyle się zmarnowało. Mówię tutaj o tych, którzy żyją na marne. Bo nie było żniwiarzy, nie było kogoś, kto by tam pielęgnował to zboże, te rośliny, to, to, przysz, to przyszłe żniwo. To jest nasza wspólna akcja. My jako księża mamy o to prosić i wy jako Wierni również waszym obowiązkiem jest prosić, żeby nam nie brakło tych, których Bóg będzie wypędzał na żniwo. Mocno powiedziane, ale ja wiemy, Chrystus od dosadnych słów nigdy nie stronił. Na cudzym pracować trzeba mieć dozór. My też mamy dozór i od biskupa, i od papieża. Dozorują, żebyśmy na tym cudzym, bo nie na swoim pracowali. Najgorzej, jak ktoś uwierzy, że to jest jego. To jest nasze zadanie, nasze powołanie wspólne. Proście Pana żniwa, aby wysłał robotników na swoje żniwo, a nie na nasze. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga,